O konkretnych rzeczach, praktycznych. Chcę pokazać, który jest chory, kogoś, który ma problemy, może demony, może jakiś inny problem, nie wiemy. I szli do Jezusa, Jezus pyta, co mam uczynić? A więc pytamy ludzi, chcemy zgromadzić informacje przez słuchanie, przez dawanie e, pytania. My nie jesteśmy lekarzami, chyba, nie wiem, może ktoś tutaj jest lekarz, czy nie? Ktoś jest, nie? A więc nie musimy poznać wszystkie szczegóły medyczne. Jezus nie pytał e, o szczegóły medyczne ludzi, których spotykał. Po prostu pytał, co chcesz, a chcesz widzieć, chcesz słyszeć, chcesz chodzić, tak? Więc pierwszy krok, nazywam to wywiad. I pytamy, co chcesz? Co musi być wykonane, jaki jest problem? I na ten etap jeden ucho słuchamy, co ludzie mówią. Że ja mam problem z sercem, że albo naciśnienie, albo tego, czy tego, tego. Więc słuchamy, co ludzie mówią i Duch Święty może mówić drugi. Człowiek może mówić, ja mam problem z sercem. I Duch Święty mówi, on ma problem z przebaczeniem. I to jest to ludzie mówią. Drugi, co mówi Duch Święty. To, co mówi Duch Święty, jest ważniejsze niż to, co mówi człowiek. Zawsze. A więc musimy polegać na to, co Duch Święty mówi do nas. I też możemy polegać na nasze doświadczenia i dary, jeśli mamy dary duchowe. Ale nie jesteśmy lekarzami, nie jesteśmy e, psychologami. E, a więc jeżeli nie jesteśmy e, zawodowe e, doradcy albo lekarze, więc nie bawić się. Po prostu e, dowiedzieć, jaki jest ból, jaki jest przyczyna, jaki jest choroba. E, znaleźć e, źródło tego problemu. Nasze bóle. Jeśli człowiek był wypadek samochodowy i złamał nogę, ale jeśli e, przyjdzie do nas i mówi, że ma, bo to jest tylko e, owoce, to nie jest korzenie.
Następny krok jest podejmować decyzję. I to jest opowieść. A więc szukamy Boga i możemy e, prosić o słowo wiedzy, słowo mądrości, rozróżnianie duchy. Mieli kontakt z jakiś wirus czy bakterią z powodu własnych grzech. Może być problemy pokoleniowe, że grzech rodziców i dziadków. Po prostu musimy decydować, dlaczego ta osoba ma ta chorobę. Bo jeśli chcemy usunąć owoce i ból jest tylko owoce coś głębsze, choroba jest tylko owoce coś. Następnie i to jest, aby korzystać bezpośrednio do choroby. A więc jeśli to jest więc ból, odejść. Raka, odejść. Jakikolwiek rozkaz, który jest odpowiedni. Oczy bądź otwarte. Uszy bądź otwarte. Albo czy jest jakiś e, związek demoniczny, który musi być e, związany. I ja zachęcam, kiedy e, chcecie usługiwać inne osoby, aby robić to e, nie sam, ale robić większyć e, nasza wiara, bo nie jest tylko nasza wiara, ale potem jest wiara innej osoby. To będzie zwiększyć możliwości dary, bo jeden może mieć dar proroctwo, drugi będzie miał dar rozeznania, trzeci może mieć dar e, słowo wiedzy, więc jest mniejsze. I chcę też zachęcać, aby e, e, tego samego płeć, e, przeciwny płeć, że e, jeżeli jesteś sam na sam, mężczyzna nie powinien służyć. Bardzo łatwy e, patrz w pułapkę diabelskiej, kiedy więc dla oskarżenia i ewentualnie przeciwko ten, który e, usługuje inny, e, i to był koniec jego usługi, był wykorzystany przez pastora. I teraz jest jedno słowo przeciwko drugiemu.
I, i reszta osób już się modli i przykładowo ja, ja podchodzę do kobiety, to czy ja mogę o nią się pomodlić, czy raczej też...
Najlepiej jest, aby e, służyć tego samego płeć, ale w miejscu publiczne, gdzie jest więcej niż kilka osób, nie jest problem. E, Tylko aby być wrażliwy e, i mądry.
Jeden na jeden.
Słucham?
Wrażliwe jeden na jeden, żeby się modlić.
Wrażliwy i mądry, bo czasami bardzo łatwiej jest podzielić drugiej kobiety niż mężczyznę i odwrotnie. A więc musimy być wrażliwi. Na przykład czasami jest sytuacja, że jest raka piersi. A więc co, wkładasz ręce na, na jej piersi? Nie, bo to nie wypada. Ale kobieta może. Kobieta do kobiety.
A czy może być, przepraszam, czy może być taka sytuacja, że na ten przykład rak piersi i
Być bardzo wrażliwy i mądry i nie dać diabłu żadne miejsca na oskarżenie. Więc działaj w grupach, nie działaj sam. Gdzieś tam sam, samotności, diabelskie oskarżenie i, i problemy. A więc kiedy już wiemy, jakie jest źródło, kiedy decydujemy, co robić, problem jest grzechem. Najpierw osoba musi wyznać ten grzech i pokutować. Jeżeli problem po prostu uzdrowić, bo nie możesz, problem demony jest wygonić, tak? Problem choroby to jest uzdrowić. Problem grzech to jest wyznać. A więc nie możesz wygonić grzech, nie możesz pokutować z choroby i nie możesz uzdrowić demony. Więc musisz wybrać, e, znaleźć, jakie jest źródło i wybrać odpowiednią formę. I potem, jak zaczynasz usłużyć kogoś, słuchasz, co mówi Duch Święty. Ja zachęcam, aby kłaść ręce na, na chory, e, odpowiednie e, miejsca. E, większość ludzi robią taki błąd, że zaczynają służyć i zamykają oczy. Jak zamknąć oczy, to jest gniew, czy e, zaczyna ściąć ręce, czy cokolwiek dookoła. Jak masz zamknąć oczy, wszystko będzie pominąć. Więc my otwarte oczy, służyć razem z innym i patrzeć, co dzieje.
E, możesz zobaczyć, że, że e, i możesz potem pytać, co dzieje? Czy czujesz coś? A więc to był znak, że Bóg coś robi. Bóg chce zostawić dziewięćdziesiąt procent?
Nie.
Nie. A więc jeśli Bóg zaczyna, a więc dobrze jest robić przerwę i pytać, czy widzisz coś? Słyszałeś coś? Czy czujesz coś? I potem na podstawie twoje pytanie, czyli coś powiedzieć. Bo czasami ludzie czują, że a nie muszę coś powiedzieć. Nie, musi być swoboda i luz. Miałeś pytanie.
Pytanie takie, bo wśród niektórych y, osób y, panuje takie przekonanie, że jak na przykład mają modlić się osoby zniewolone jakimiś demonami, to boją się nałożyć rękę, ponieważ y, nie wiem, ten demon czy grzech może przejść na, na, na tą osobę właśnie, która się modli o tą osobę zniewoloną. Jak pastor w ogóle widzi, czy, czy zgadza się pastor z tym zdaniem, czy, czy jak, jak to w ogóle jest?
I jeśli chodzimy z Bogiem i my dajemy dostęp do diabła, że diabeł nie będzie miał w moim życiu, biada mi, że ja będę e, spróbować pomagać innych, kiedy mam belkę własne oczy.
Wtedy furtkę otwieramy.
Co?
Wtedy furtkę otwieramy.
Mhm.
Otwieramy się sami na, na grzech.
Więc na przykład, jeśli ja mam e, e,
Problem.
kiepsko. A więc musimy być mądrzy. E, jest możliwe, jest bardzo możliwe. Ale, e, ale my będziemy tylko skupić teraz na temat uzdrowienia, nie uwolnienia. Ale na temat uwolnienia e, nie powinieneś służyć ludzi, którzy mają demony, jeśli e, sam masz problem. Te miejsce, gdzie będzie służba, muszą być nawrócone, bo kiedy demon opuści, Biblia mówi, że szuka nas patrzeć jeden na drugi. I, i, więc, ale demony to jest całkowicie inny warsztat na później. Pytanie, czy czujesz coś, czy jest jakiś, e, czujesz lepszy, gorszy, może służymy w jednym miejscu i potem e, Bóg mówi to ta osoba, czy do nas o całkowicie inna sprawa. Na przykład było jedna kobieta, która e, miała problem, e, że nie mogła mieć dzieci. I przyszła do, do mnie i mojej żony i prosiła o uzdrowienie.
I podczas modlitwy, podczas służby Bóg mi pokazał, że źródło jej problemu jest przekleństwo. Więc było potrzebne złamać przekleństwo i potem ona dobra nastawienia do pastora i liderzy w kościele. Powiedział, no to, to jest tylko rezultat, że jesteś buntowany przeciwko dziękuję i niesę dalej. Skończymy, kiedy Duch Święty mówi do nas, że to jest koniec. Skończymy, kiedy robili wszystko, co, e, co mamy pomysł i już nie mamy pomysłu. Gdzieś tam e, nie jest właściwe korzenie e, e, znalezione. Bo jeśli chcemy tylko wycinać gałęzie i owoce, co będzie, e, obcinać gałęzie, więc jeśli będziemy tylko zajmować owoce, więc musimy znaleźć, jakie są korzenie i wyciągnąć korzenie. I potem, jeśli podejmować kroki wiary. Więc jeśli było ból kręgosłupa, prosić tę osobę, aby dotknąć palce. Prosić tę osobę, aby wyciągnąć ręce do góry. Aby robić coś, czego nie może wcześniej robić. Na początek może być trudne, ale zachęcaj tę osobę podejmować kroki wiary. Jeśli nie mogą chodzić, pomagać stać i potem robić kilka kroków z tą osobą i aż do chodzi. Koncertowy, który jest, jak miał około sześć miesięcy, e, ojciec wziął, jak był pijany, i rzucił z całej siły na betonowe ziemi i złamał jego e, szyję i kręgosłup. I tego dziecko e, od tego czasu po prostu siedział w wózku. I wcześniej warsztaty, tak jak ten. I na warsztaty ja staram się, aby nie służyć ludzi, tylko aby ludzie służyli innym. Więc proszę wszystkich chorych do przodu i, i wszyscy ludzie ten. I Kazik widział chłopiec tam, chyba miał osiem dziewięć lat, w wózku na sena i nikt nie chciał pochodzić do tego wózka. Każdy przychodził do kogoś innego, bo byłby widoczny, jeżeli ten chłopak nie staje, będzie widoczny, że nie staje. I nikt nie przyszedł do tego wózku.
I stał kilka osób, które nie mieli e, partnerzy do modlitwy. I czekał, czekał i nikt nie chodzi do tego chłopaka. Boży gniew stąpił na mnie. Ja przyszedłem na, na scenę i krzyczałem na te wszystkich ludzi, stać. I on stał. Potem i nie chodził w jego życie. Bóg jest w stanie robić cudy. My musimy po prostu robić ten krok, nie bać, mieć Boży gniew do grzechu, do choroby, ale nie kiedy coś staje, kiedy jest uzdrowienie, mamy skierować ludzi, nie przyjmować pieniądze. Bo to są rzeczy, które On zrobił. Jego gniew będzie na tobie. Więc całe dziękczynienie, cała chwała ma, ma wrócić do Boga, nie do ciebie. Bo ty jesteś tylko narzędziem. Więc jeżeli coś dzieje, podziękować Bogu, zachęcać ta osobę uzdrowienia. Dali instrukcję, aby nie grzeszyli dalej. Jezus powiedział do ludzi, idź i nie grzesz dalej. Musimy dać im informację, aby czytali Słowo Boże i modlili i, i być e, aktywny z nimi jeszcze raz. Jeśli uzdrowienie jest tylko ciężkie, e, wyznaj, że jesteś zdrowy, kiedy nie jesteś jeszcze zdrowy. Ja nigdy nie spotkałem w Ewangelii, czy Jezus mówi do kogoś, wyznaj, że jesteś zdrowy. Albo człowiek był uzdrowiony, albo nie był uzdrowiony. Ale Jezus nie powiedział, wyznaj, że jesteś uzdrowiony. Tak? Więc e, tak, musimy stać na Bożej obietnicy, że przez rany Jezusa jesteśmy uzdrowieni, ale mamy też być mądry. A więc jeżeli ktoś bierze lekarstwo, czy jakaś inna choroba, jest modlitwa i oni czują Bożą obecność i Bożą moc i myślą, że są uzdrowieni, musisz dać takie porady. Proszę dalej używać lekarstwa, które lekarz pisał, i idź do niego, aby potwierdził, że jest tak, ja nie potrzebuję lekarstwo dalej, bo przez gorliwość możemy powiedzieć ludzi, aby ustawić lekarstwo i to może być kłopoty. Znam jeden przypadek kobiety, która miał, miał cukrzycę, który po spotkaniu Tylko wyznała, jestem uzdrowiony, jestem uzdrowiony, poziom cukier e, szalał. Więc korzystaj porady, powiedzieć, wracaj do lekarza i nie robi, e, że kręgosłup jest prosto. Nie robi badania e, na oczy, że tak, e, miałeś kiepski wzrok i teraz widzisz. To nie jest żaden wstyd i żaden brak wiary, aby dalej być, wrzuć to do śmieci. I nie wracaj do lekarza. Jak on nie bada i dać na papier. Tu jest twoje niki. Że? Tu jest twoje niki. O! I masz potem świadectwo. Tak wyglądał mój płuc w poniedziałek i tak wyglądał wtorek. Czarny, biały. To jest świadectwo. Tak? I potem zachęcać, aby oni, bo wiara, natomiast działaj i kładź ręce na inne. Darmo otrzymałeś, darmo dać. I szczególnie, jeśli miałeś problem z kręgosłupem, myślę o ludzi, którzy mają. I musieli mieć dobre wyniki, kiedy zaczęli służyć innym. Ile osób tutaj potrafi jeździć na rower? Podnoś ręce. Prawdopodobnie pierwszy raz, jak siedziłeś na rower, siedziłeś trzy. I co potem? Mówisz, nigdy nie będę siedzieć znowu na rower. Bo niepowodzenie. I potem mama czy tata, spróbuj jeszcze raz. Tak? Albo siostra czy brat. Im więcej ćwiczyć, im lepsze będzie efekty. A więc nie pozwól, aby pierwszy raz musisz ćwiczyć. Spróbuj jeszcze raz. I jeszcze raz. I John Wimber. Ja dużo od niego jestem wdzięczny. Kiedy Bóg mówił do niego w lata siedemdziesiąte, który kładł ręce, nic nie działało. I modlił się może o sto osób. I nikt nie otrzymał uzdrowienia. I potem człowiek, powiedzmy sto jeden, zmarł po modlitwie.
I potem następna osoba zmarła po modlitwach. Ale on miał Słowo Boże i nie pozwolił, ale nie zachęcał go. I dali uzdrowienie w Stanach. I służba uzdrowienia w Stanach wróciła w lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte. A więc będziesz robić błędy. Lepiej jest uczyć na błędy innych, ale nie zachęcać. Teraz robimy małą przerwę i potem będzie praktyka. To jest modlitwa niż aby służyć. Ale to jest Boże Urodzenie teraz na ten czas, tak?